4x4x4. Należy wykończyć 4 Helghastów poniżej 4 sekund, używając do tego jakiejś nie wiadomo jakiej broni. Gdzie ją znaleźć i czy jest to w ogóle trudne? Zaczynajmy. Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój poradnik do Killzone. To trofeum możesz odblokować w rozdziale trzecim kampanii dla pojedynczego gracza. W pewnym momencie dotrzesz do parku, w którym znajdują się dwa tego typu działa.
Command dropship! It's grounded close to you, but it's protected by two anti-aircraft guns. If I get close, they'll shred me.
Po wyeliminowaniu używających ich Helghastów po prostu zajmij ich miejsce.
Attack Air 4, make your attack run now.
Yes, ma'am. Making my approach now.
Po chwili pojawi się grupka przeciwników. Tak naprawdę odblokowanie tego trofeum wcale nie jest takie trudne. Mi udało się to już za pierwszym razem, rozgrywając kampanię na poziomie easy.
You could try one of the guns you captured. They pack a punch.
4.
O lolsie! Tak oto zdobywamy trofeum 4x4x4. Linki do pozostałych moich poradników z tej serii znajdziesz w opisie tego filmu. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!